No, dla mnie to jest pierwszy raz, i ponieważ od zeszłego roku zajmuję się tą grupą, dlatego wszystko dla mnie jest nowe. Także przyjazd tutaj. Pierwszy raz stoję na afrykańskiej ziemi. Człowiek zawsze jest ten sam. Gdziekolwiek byśmy go nie spotkali, czy go spotkamy w Ameryce Południowej, w Afryce, w Polsce, czy na Madagaskarze, człowiek to samo potrzebuje. Tak jak każdy z nas. Te dzieci też potrzebują i wrażliwości, i opieki, zabawy, uśmiechu, radości. Potrzebują, aby się ktoś nimi zajął. Wtedy one same mogą wzrastać i chyba o to chodzi, żeby one wzrastały na dobrych ludzi. Człowiek realizuje swoje plany, stara się odnaleźć swoje miejsce. No ja wiem, co akurat ja jako salezjanin mam robić. Tak mi się wydaje zresztą. I gdzie jest moje miejsce. Ale szczególnie dla wolontariuszy to jest dla nich szukanie siebie. Co ja dokładnie chcę robić w swoim życiu. I to jest takie sprawdzanie, czy ja nadaję się na przykład do pracy z dziećmi, z młodzieżą, ze starszymi, w ogóle do pracy z ludźmi. I to jest sprawdzian. Może w przyszłości ktoś będzie chciał wybrać taką drogę, czy to powołania zakonnego, czy w ogóle chce się poświęcić pracy tutaj, na miejscu dla tych ludzi w Afryce, może w jakimś innym środowisku, może w hospicjum, może to będzie w Polsce. Każdy odnajduje siebie. Myślę, że to jest cenne doświadczenie, które zbieramy na całe nasze życie.
Tak, już wszyscy się śmieją ze mnie, że jestem kolejnym misjonarzem wysłanym gdzieś w świat. Ja jeszcze nie wiem, możliwe, że tak będzie. Któż to wie. Wszyscy poprzednicy, począwszy od księdza Piotra, który tutaj jest, Sunyani jest dyrektorem, był jako pierwszym opiekunem tej grupy wolontariatu w Świętochłowicach. Ksiądz Mariusz jest obecnie w Zambii, również dyrektorem. Ksiądz Kociołek, dobrze liczę? Już jeszcze ktoś był pomiędzy. Obecnie pracuje w Bangladeszu. A ja? A ja jeszcze nie wiem, co Pan Bóg ma za plany co do mnie. Na razie jestem w Świętochłowicach. Można sobie przypomnieć, w jaki sposób mamy świętować pewne rzeczy. W ogóle święta, celebrować spotkania rodzinne. Oni mają na to czas. To nie jest coś takiego jak w Polsce, kiedy teraz szybko pracujemy, szybko odpoczywamy, szybko się spotykamy, szybko celebrujemy pewne święta, uroczystości, urodziny. Byleby tylko szybciej, szybciej, bo już jestem zmęczony, już chcę iść do swojego pokoju, zamknąć się. O, wtedy odpoczywam, w cudzysłowie. Myślę, że tej otwartości na drugiego człowieka, życzliwości, radości i uśmiechu, mimo tego, że niewiele mam. To, że żyję, że przeżyłem kolejny dzień, to już jest wielkie szczęście. Myślę, że my Polacy teraz w tym momencie bardzo dużo się martwimy tym, co będziemy robić jutro. I nie żyjemy dniem dzisiejszym, ale żyjemy tylko przyszłością, którą staramy się zbudować, a jutro właściwie no to dla nas nie istnieje. Owszem, mamy myśleć o przyszłości tam w niebie, ale to jest inne zbieranie skarbów. Jeżeli będziemy dobrze przeżywać ten dzień dzisiejszy, to wszystko inne będzie na swoim miejscu. No, moja wiara cały czas się sprawdza.
Krok po kroku, mam nadzieję, że się nie cofam w wierze, ale idę coraz bliżej do Chrystusa. Mam tą nadzieję. Na pewno można się wiarą tych ludzi zbudować. Przeżywaniem. Niektórzy wstydzą się wiary. Tutaj nie ma czegoś takiego, że się ktoś wstydzi pomodlić, czy uczynić znak krzyża. Czy to jest ktoś muzułmaninem, czy jest katolikiem, czy może protestantem. To nie robi różnicy. Akurat w tym miejscu dzieci potrafią się modlić wspólnie razem. Pierw po muzułmańsku, jeżeli jesteśmy w Zongo, później po katolicku. Albo tutaj w Boys Home, gdzie w większości jest katolików, zaczynamy od modlitwy Ojcze Nasz, Zdrowaś Mario, a później muzułmańska modlitwa. I zwykle to dzieci prowadzą tą modlitwę. Ktoś tylko zachęca ich. Może ty dzisiaj poprowadzisz, może ty. I to jest piękne. Nie wstydzą się te dzieci swojej wiary. Podobnie mają czas na celebrowanie święta w niedzielę na mszy świętej. Czas na śpiew, czas na taniec. Nie robi dla nich problemu, że to trwa 3 godziny. To jest msza święta. To jest spotkanie z Bogiem. I to jest najważniejsze. A ile to trwa? To jest spotkanie.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen.
Myślę, że troszeczkę w inny sposób my to wszystko przeżywamy. To też jest inna nasza kultura. My gdzieś gubimy po drodze. Może też w Polsce to się też przemienia, ta wiara nasza. Myślę, że się bardziej oczyszcza. To przeżywanie jest bardziej konkretne. Myślę, że ludzie w Polsce bardziej więcej się teraz pytają, w jaki sposób ja powinienem wierzyć. To nie jest takie powierzchowne, ale starają się pójść troszeczkę głębiej. Ja myślę, że to też jest ta droga. Ksiądz Bosko miał przepis na świętość. Obowiązki, spełnianie sumienia obowiązków. Jako człowieka, jako syna, córka, jako uczeń, jako przyjaciel. Wszystkie obowiązki, jakie mamy względem Boga także. Radość. Myślę, że też jest bardzo ważna. Pomaganie sobie wzajemnie. Ale też wskazywał na te dwa filary.
Eucharystię i Matkę Bożą. To nabożeństwo, szczególne nabożeństwo do Eucharystii Matki Bożej. Myślę, że wtedy się nie zagubimy. Musimy pielęgnować, dbać o rozwój sakramentów w naszym życiu. Wtedy myślę, że i modlitwa nasza będzie też wzrastać. To jest jedno. Jak będziemy dbać o sakramenty, o Eucharystię, o pokutę, to i modlitwy będzie więcej i będzie głębsza. Będzie głębsza modlitwa, będziemy bliżej Boga w sakramentach. To jest czymś jednym. Bóg nam już dał drogę wytyczoną. Byle do niej wracać cały czas. Aby nie być takim bogatym młodzieńcem, który pragnie nieba, chce być doskonałym, ale później to, co Jezus mu mówi, że sprzedaj wszystko, co masz, rozdaj ubogim, odszedł zasmucony, bo miał wiele posiadłości. My też czasami mamy coś takiego, co nas trzyma, więzi, wiąże, krępuje i nie chcemy tego zostawić. Dać dla Boga. Nic wtedy nie tracimy, zyskujemy jeszcze więcej. No ale to już jest Boża filozofia. To nie jest filozofia tego świata. Obecnie jest sposób patrzenia, aby mieć jak najwięcej, być na topie, świecić między innymi, być pokazywanym w mediach. Wtedy osiągnęło się sukces. A co to właściwie jest? Jednego dnia jesteśmy, a drugiego dnia nas nie ma. Tak jak już ktoś powiedział, Afryka jest ziemia takim kontrastów, wielkich kontrastów. Bogactwa, ubóstwa, gorąca i chłodu, zieleni, pustyni, czegoś, co jest w obfitości, czegoś, czego nie ma. Myślę, że i podobnie jest z tym bogactwem duchowym. Czasami ludzie bardzo są bogaci duchowo, a czasami bardzo biedni. Na pewno to wszystko jest już w moim życiu, już jest zapisane, to już pozostanie. O czym będę myślał?
Może o tym, jak zorganizować przyszłość, żeby w jakiś sposób dopomóc w mądry sposób tym ludziom, tej młodzieży, aby mogła wzrastać. Jak przygotować się, jak przygotować wolontariuszy, którzy w przyszłości może tutaj przyjadą. Co poprawić, na co zwrócić uwagę. Myślę, że coś takiego.